Duża inwestycja linii lotniczych Ryanair na Wrocław Airport. Powstaną tam dwa hangary za dwadzieścia pięć milionów euro.
We've been investing in Wrocław for about ten years. We have uh,
Inwestujemy we Wrocławiu od dziesięciu lat. Mamy tutaj dużą flotę samolotów, a konkretniej trzy maszyny. Opiekujemy się dużą liczbą pasażerów, mamy rozwiniętą branżę I T. Mamy już dwa, a przed nami budowa kolejnych dwóch hangarów za dwadzieścia pięć milionów euro. To dwieście wysoko wykwalifikowanych i dobrze płatnych miejsc pracy, inżynierzy, technicy czy mechanicy.
highly paid, highly skilled jobs for aircraft engineers, technicians and mechanics.
Prezes Wrocław Airport widzi potencjał we współpracy z Ryanairem.
Pojawia się inwestor, który chce zainwestować kilkadziesiąt milionów euro w, na lotnisku we Wrocławiu, buduje za, za swoją gotówkę, za swoje pieniądze hangar, który przez kolejnych kilkadziesiąt lat będzie chciał użytkować. Tutaj kreuje dwieście nowych miejsc pracy, dobrze opłacanych, wysokospecjalistycznych. Pamiętajmy, że jeszcze, nie wiem, dziesięć lat temu taki biznes mechaników lotniczych, biznes przeglądów technicznych, mechaniki samolotowej, taki biznes we Wrocławiu nie istniał.
Po powstaniu hangarów do pracy na lotnisku mają być przyjmowani specjaliści.
Tych wszystkich specjalistów, którzy później sprawdzają podczas przeglądu samolot, każdą śrubkę, każdą, e, każde drobne zarysowanie na kadłubie samolotu i tak dalej, setki innych rzeczy. Taka obsługa samolotu, przegląd ciężki tak zwany samolotu, czyli to, co robimy tutaj we Wrocławiu już od kilku lat, to są e, tysiące godzin pracy wysoko wyspecjalizowanych e, mechaników lotniczych, e, a wszystko po to, żeby Państwo, pasażerowie Ryanaira mogli latać bezpiecznie.
Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.